To wszystkie są znaczki z zagranicy. Wszystkie znaczki, one pochodzą z kolekcji znaczków zagranicznych Muzeum Poczty i Telekomunikacji i wszystkie te znaczki są <laughs> zagraniczne z różnych krajów, nie tylko Wielkiej Brytanii i wysp takich wokół Wielkiej Brytanii, ale praktycznie z całego świata. 70. rocznica wstąpienia na tron, 70 lat panowania królowej Elżbiety, najdłuższy okres. Elżbieta jest najdłużej panującym monarchą. Nie? Używam słowa monarchą, bo to dotyczy wszystkich, nie? Nie tylko kobiet panujących kiedykolwiek, ale wszystkich monarchów brytyjskich, zarówno królów, jak i królowych. Ona jest najdłużej z nich panującą królową. No, w tym roku mija 70 lat od momentu jej wstąpienia na tron.